No hej, Frusiaki. <laughs> Przepraszam. No. Ojeju.
Pokażę wam jej kołtuny za uszami. A najpierw obliżała, kurde, kamerę. Fu.
Umyję ci. To. Przed chwilą właśnie ziewała.
No ale nie nagrałam, musiałam wytrzeć kamerę. Przepraszam bardzo.
O, gorąco, Frusia.
Mm.
<laughs> Oj, przepraszam, nie chciałam ci w oczy pryskać. Taki długi język.
Pokażę wam pięć kołtunów. Jak znajdę, czekajcie.
Ja teraz jej do ucha prysnę.
O, wytrzepała się. Dobra, czekaj Jula, poczekaj. Poczekajcie. A, nie mogę znaleźć.
Dobra, psika. Musimy ci wyczyścić uszy, masz takie brudne.
Patrz, jak się patrzy. Ma wielkie zęby.
Afra, spokojnie.
O, widzisz, nie lubić.
Ale no weź, muszę jej uszy wyczyścić. <laughs> Przepraszam, już. Nie tutaj, tutaj nie pryskać.
O!
Chodź, Afra, chodź.
Chodź. Chodź, Frusia.
Chodź.
Chodź. Wiem, że ci ciężko. Chodź, Frusia.
Chodź. Chodź.
Oj, bieda.
Picia, no.
<laughs>
Ups, tutaj nie można psikać. Chodź, chodź, chodź. Afra. No chodź.
O, nie pokazywać rejestracji. Hej. Ej, jakby co. <laughs> To jest kolejna część letniego dnia Afry. Ech, jak widać się tu.
Nie, to są letnie dni. Raczej, y, nie, życie Afry w letnie dni.
Życia Afry. Ale jak widać, ma nudne życie.
Codzienne życie Afry. Afra, nie musisz do budy. Afra, Afra. No.
Może chce się przed tobą schronić.
Nie, ona się przyzwyczaiła już. No ale ma brudną budę, nie pokazuj.
Czekaj, nagram. A, pajęczynę.
Nie pokazuj.
Popatrzcie. To jej buda.
Pryskam pajęczynę.
Pokaż, pryskaj.
Niszczyć.
Ale nie tom. Tom.
Jej miska, ale już niej nie używa jakby co.
Ale brud wytrzepała. Chcecie zobaczyć tęczę? Może... Czekaj, zna znajdę tylko...
Ale to mają być... To ma być życie Afry. Chodź, pobawimy się, chodź.
No ale jeden na tęczę. A zobaczcie, jak się układają wzorki z wody. Albo patrz, popatrzcie.
Ech. I tak nic nie widać, wiesz.
No tak.
Chodź, chodź Afro, pobawimy się.
Tęcza. Stój pod moim kątem. Widzisz tęczę?
Eee, nie.
Stój pod moim...
Ech, czekajcie, wytrę tylko monitor.
Tu gdzie ja. Widzisz tęczę?
Nie wiem, czy ją widzicie. Pewnie widzieliście, czekajcie. Widać ją chyba na filmie.
Coraz mocniej. Ech, nie można już więcej.
Tutaj była, ale się zmyła. <laughs> Też.
Tak, afro chce pić.
Nie, tutaj nie wolno.
Chodź.
Afra, chodź, pobawimy się, zrzucimy ci piłeczkę. Jak widać, przegryzła ją. A niby specjalnie dla wilczurów. Kupiłyśmy jej dwie następne, ale gdzieś zapodziała oczywiście.
A chodź.
Czy
Dobra, teraz ci pogłaskamy.
masz?
Tak, chcesz głaskać się.
I... Co, mam ci kopnąć?
Nie, nie lubię to. No, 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 jojoj. No, no, no. No, no, no. Takie kołtuny tu masz.
No.
Joj,
Motyl był.
ale ty masz afro gorąco. Jest. Musisz się trochę napić zimniutkiej wody z kranu.
Afra, przywitaj się z monitorem, który cię nagrywa.
Bo zobaczymy, patrzcie na jej zęby.
Czekajcie, nie było.
Wielkoludka. Wow.
A więc lepiej jej boli, jak was ugryzie. Czekajcie. Bo jest taka...
Ale ona jest przyjacielska.
Nie, nawet nie musiała być szkolona.
Nawet ptaszki koło niej siedzą, a ona... Nawet łażą jej po głowie już.
<laughs> Żarcie jej oczywiście wy... wyjadają.
Dlatego to porozwalane.
Ale ma ucho mu.
Dobra.
A ja tylko chcę popryskać muchę, żeby
Afra, chodź, pobawimy się. Chodź.
nie do...
Chodź, Frusia.
Nie możemy znaleźć ich, jej dwóch zabawek.
Chodź. Powiedziałam już to, chodź. Chodź.
Kamila, wiesz co? Patrycja nie subskrybuje twojego konta.
Subskrybuję, ale moje stare.
Tamtą. No właśnie.
O, coś masz? Coś znalazła?
Tęcza! Dwie!
Afra, piłeczka. Afra! Masz!
Popryskamy. Tęcza nad nim jest.
Dawaj piłkę. Dawaj, dawaj, bo zabiorę. Patrzcie, wzięła. Teraz jej będzie chronić oczywiście.
Jest za...
No ale chyba jej się znudziła zabawa.
Ona... Afra, gdzie są twoje zabaweczki? Oczywiście to jest dziewczynka. No. Afra, masz piciu, masz piciu, masz.
Dobra, już starczy tego psikania.
Ale teraz ja się opryskam, patrzcie.
Dawaj. Oj.
Chodź, dawaj do kamery.
A nie! Przepraszam was, widzowie, za mokrą kamerę.
Jak to wychodzi? Mogę zobaczyć jeszcze raz?
O, czekaj. O, trochę zamazane.
Czekaj.
Czekajcie, wytrę obluzkę.
Już?
Już powinno być ok.
Teraz ja zobaczę z tej perspektywy.
Aaaa! Przepraszam.
Aaaa! Nagraj siebie. Będę ci pryskać.
Dzięki. Ech, czekać, bo to nie jest kurde wodoodporna jakaś.
Teraz moja bluzka.
Ech. Już.
Dawaj ten telefon, ja go będę trzymać. Tylko żebyś nie wyłączył. Ech. Rusia sobie teraz je ładnie. Zmoczyłam jej jedzenie, bo ona nie... Żeby muchy sobie poszły, ale jakoś nie działa. O, tu jest. Ech. Prawie ją prysłam.
No i to na tyle.
Patrzcie, tu został ślad.
Pom, jak Jula psikała muchę. Daj, teraz ja będę nagrywać, jak ciebie pryskam.
Nie, już się pryskałam.
Obsikamy jeszcze raz kamerę na do widzenia.
Ale nie tu! Czekajcie. Nagraj e, w zamazanym tle. E, Afrę.
Psiknij bardziej.
Czekaj, czekaj, czekaj. Zrobimy na, na, po, na pożegnanie zrobimy coś.
Wytarłam monitor.
Na pożegnanie zrobimy coś takiego. Chodź, Afra, chodź.
Chodź, Afra.
Chodź, kochana, chodź.
Chcemy coś zrobić.
Chodź. Wstań, wiem, że ci boli, chodź. Chodź, bo ja tutaj nie mogę wylać, chodź.
Chodź, Afra. Chodź.
Bo ci gorąco, tak. A! <laughs>
Daj, ja też chcę trochę. Ech.
Wygląda jak taka...
Jak mokry szczur.
Nie, jak rosa jakaś, jakby miała rosę.
A! Potknęłam się.
Patrz, jaka szczęśliwa. Ech.
Dobra, to i na tyle z tych letnich dni życia Afry.
Nie na tyle, jeszcze będą kolejne części. A nie ma już.
No i
Macie.
wody nie ma, jak u nas dzisiaj w domu. Bo się rury, bo rury popękały, kurde.
Na krzyżówce.
<laughs> Dobra.
Masz buteleczkę.
Hej, pożegnaj się. Chcę jakoś fajnie skończyć ten film. O.